Witam na moim kanale, na makiecie. Dziś opowiemy kilka spraw technicznych odnośnie y, kolei rzeczywistej. Y, chciałbym poruszyć temat hamulców kolejowych. Y, hamulce kolejowe służą do zahamowania y, lokomotywy samej czy całego składu poprzez wytracanie prędkości i zaciskanie y, tarcz hamulcowych bądź klocków na obręcze kół. W historii kolejnictwa były różne metody hamowania. Jedno z pierwszych było tak, że lokomotywa hamowała samymi wagonami, ale to były bardzo krótkie składy, gdzie lokomotywa mogła to zrobić. Były lekkie składy i do pewnego momentu to wystarczało. Później, gdy pociągi miały coraz większą prędkość, coraz większe były te składy, dłuższe, to wtedy właśnie e, zrobiono najpierw hamulec mechaniczny, a później pneumatyczny. I skupimy się na hamulcu pneumatycznym. Hamulec pneumatyczny jest stosowany na, na kolejach na całym świecie. Nieważne, czy to będzie U S A, Polska czy Niemcy. Hamulec pneumatyczny polega na tym, że e, pod wagonami są umieszczone przewody, przewody miękkie i twarde, hamulcowe. Tutaj widzimy yy, sprężarkę powietrza. Sprężarka powietrza, yy, która jest, yy, która jest umiejscowiona yy, pod podwoziem wagonu, czy to wagonu towarowego, czy pasażerskiego, który umożliwia hamowanie wagonu. A jak to się dzieje? Lokomotywa posiada sobie e, e, hamulec, e, hamulec pneumatyczny, czyli tak zwany powietrzny, ma swoją sprężarkę. Nieważne, czy to będzie parowóz czy elektrowóz, a wagony są połączone ze sobą sprzęgami. O, sprzęgami. I przyjmijmy, że te magnesiki to są przewody hamulcowe, które są ze sobą połączone i cały skład jest połączony tymi przewodami hamulcowymi i hamowanie pociągu polega na tym, że jest upuszczane powietrze, e, upuszczane powietrze i wtedy właśnie e, tarcze, e, klocki hamulcowe na obręczach kół się zaciskają i wtedy pociąg wyhamowuje. A dzieje się to tak, ponieważ sprężarka tłoczy powietrze od lokomotywy poprzez cały skład A wszystkie wagony, czy to towarowe, pasażerskie, posiadają jeszcze sobie tłoczysko, czyli sprężarkę powietrza, która, która jeszcze wspomaga to hamowanie w wagonach, ponieważ jakby wagony byłyby niehamowane, hamowałaby sama lokomotywa, to skład mógłby się praktycznie nie zatrzymać. A w przypadku amerykańskiej kolei, bo to mamy wagony typu boxcar amerykańskie, to hamulce kolejowe mieszczą się, mieszczą się za maźnicami e, e, czopów e, e, tocznych osi. E, w Stanach Zjednoczonych są hamulce e, głównie cierniowe i, i cierniowe, czyli klockowe i tarczowe. Obecnie są stosowane głównie hamulce e, klockowe i one się mieszczą w tych częściach e, wózka Diamonda. Jest to zaciskane tak jak praktycznie klocki hamulcowe na tarczach, na tarczach e, hamulców e, w samochodzie i wtedy koła zaczynają hamować. Jeszcze wcześniej były to hamulce stosowane na obręczach kół. Ok, tutaj już na razie te wagony położymy na bok. A w przypadku jeszcze lokomotywy parowej, to parowóz posiada dwa rodzaje hamulców. Hamulce pneumatyczne. Tutaj jest tak zwana sprężarka, która podaje powietrze do hamulców w parowozie. A parowóz jeszcze ma drugi typ hamulców, yy, hamulec parowy, czyli tak zwana przeciwpara. Powoduje to, że suwak nastawczy blokuje wiązary, czyli ten układ biegowy, biegowy parowozu i wtedy ten parowóz yy, hamuje parą, tak jakbyśmy chcieli na przykład yy, ruszyć, ruszyć z jedynki i, na, i za chwilę wbić wsteczny w samochodzie. Coś na tej zasadzie to działa. To odnośnie hamulców yy, na lokomotywie parowej. A w przypadku hamulców w wagonach pasażerskich, no to są stosowane hamulce klockowe, jak i, jak i tarczowe. Tutaj są takie tarcze, które zaciskają się po wewnętrznej części obręczy kół koła tocznego lub w starych wagonach zaciskały się na, na tej części obręczy kół, tak jak w Stanach Zjednoczonych. Tutaj posiadamy przewody, przewody hamulcowe sprężarki, które są oczywiście złączone przewodami hamulcowymi i sprzęgami razem ze sobą. Tak.
I w ten sposób cały skład hamuje, nieważne czy to będzie cztery wagony, czy piętnaście w składzie. Tak króciutko na temat hamulców kolejowych. Jeszcze chciałbym dodać, że hamulce kolejowe wymyślił ogólnie pneumatyczny George Westinghouse, który żył w latach tysiąc osiemset czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset czternaście. Jest to tak zwany ojciec hamulców kolejowych w historii kolei i techniki kolejowej. To na dzisiaj tyle. Pokrótko powiedzieliśmy na temat hamulców kolejowych stosowanych na kolei. Wyróżniliśmy kilka, kilka typów. Jeszcze chciałbym dodać, że są hamulce szybko działające, też są stosowane w pociągach pasażerskich. Przy długich składach towarowych, tak jak widzimy w Stanach Zjednoczonych, są stosowane hamulce wolno działające, żeby nie rozerwać długiego składu pociągu. A jeśli dojdzie do rozerwania składu pociągu, tak jak na przykład tutaj, to wtedy e, przewody hamulcowe są rozerwane, rozłączają się wagony, lokomotywa z wagonami jedzie na chwilę dalej, zaciskają się hamulce, zaciskają się hamulce. E, tutaj jeszcze zostaje sprzężone powietrze, które zaciska hamulce na, na kołach e, wagonów taboru kolejowego i w ten sposób e, awaryjnie e, pociąg hamuje, gdy jest rozerwany. Także pociąg dalej nie pojedzie. To tyle odnośnie hamulców techniki kolejowej. Dziękuję bardzo. Życzę dobrego przyszłego nowego tygodnia.